Wodzu wita w epickim przeglądzie z gry Zero Hour. No i tak, e, na wstępie myślę, że nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem, że mamy tutaj do czynienia z, e, z tego co widziałem, taktycznym shooterem multi. Mm, zdradza to z pewnością karta na Epiku, ale zdradza to również charakterystyczne menu, jakie tutaj mamy, czyli zawsze właśnie nigdy nie potrafię znaleźć w stanie tego jednego słowa, ale no wydaje mi się, że każdy wie, o co chodzi. Tutaj takie boczne symbole, kilka trybów, to jakiś postęp, mamy kustomizację, mamy sklep, e, standardowa opcja oraz reszta. Dobra, zaraz zanim wyskoczymy sobie na szybko, zobaczmy, czy jest tutaj coś wartego uwagi. Okej, ciekawy sklep, tylko zegarki można kupować. Dobra, ja nie wnikam. E, dobra, chyba widzę, że jedyne co nas faktycznie interesowało by mogło, to jest kustomizacja broni. O tak, możemy sobie normalnie widzę ustawiać. E, no i co, pewnie by się jakoś przydało, pewnie by się przydało, ale co, myślę, że przez to jakieś pół godziny pika się przeciągniemy bez tego. No zresztą na początek, jeżeli nie wiadomo za bardzo o co chodzi, no to i tak ta kustomizacja się trochę mija z celem. Dobra, no jest multi, więc pójdziemy niedługo na quick matcha, ale myślę, że możemy jeszcze na jakieś kilka minut, dosłownie z jakieś trzy wskoczyć po prostu sobie na solo, potrenować. No, czy tam potrenować, po prostu generalnie zobaczyć sterowanie, ogarnąć, jak strzelanie wygląda. No dobra, co tutaj mam w ogóle wybrać niby? No, okej. Cool. I jaki start button? Okej, nie wiem. E, ta, dobra. Dobra, tutaj.
Plan the execution.
No dobra. Mm. Tak, lekko mam wrażenie, że nasza postać się dziwnie porusza. Tak mocno się dosyć ślizga. Ale to chyba jakoś przywykniemy. Przynajmniej tak mam nadzieję. No dobra, rozejrzyjmy się. Idziemy za strzałkami. E. Dobra. Mm, położenie się pod kontrolą trochę czasu zajmuje i nie możemy się wtedy za bardzo poruszać. Okej, pod F-ką. A tak, bo E Q zakładam właśnie się tak wychylamy na bok. Teraz będzie lepiej widać pewnie, jak podszedł do ściany. Jak samo strzelanie się odczuwa.
Tak trochę to jest przesunięte chwilę. Czy ja dalej jestem przechylony? Bo naprawdę niezbyt widać. Podejdźmy w sumie do rogu teraz. Okej, tutaj to ma sens. Wrócimy. Ja zwyczajnie odklej się od ściany. Czy ty się możesz odkleić? Czemu ty ciągle trzymasz broń bokiem? Chyba dostaliśmy lekkiej skoliozy. Lepiej? Okej, lepiej. Minimalne drewno wyczuwam w tym generalnie całym poruszaniu się, no ale dobra, może kwestia przyzwyczajenia. Dobra, okej, oczywiście pod R ładujemy, co tam jeszcze jest? E, pod H sprawdzamy amunicję, no dobra. I co jeszcze alt? Okej, takie dodatkowe zoomowanie. No dobra. O. Okej. Okay. Co pod scrollem? Coś ze speedem było. Okej, i pod V mamy defuzować trapy, do po prostu jakoś bije ręką. To bez spoko tak trochę. Mhm. Okej, możemy sobie oczywiście bronie przykładać. Ja mam tylko póki co dwie. Spoko. Tam dalej. Nie chyba tak to miało wyglądać, że to to jedno. Na szczęście tutaj H P-ków nam nie liczą. Dobra, czyli potwór to ma być po prostu melee atak. Spoko. Okej, jest. Możemy i podnosić, zakładam. Nie, okej, tego podnieść nie możemy. Na czym ten tutorial chce, żebyśmy coś podnieśli? E, mniejsza o to, okej, pod tabem prowizoryczny ekwipunek. Tam jeszcze więcej zmiany broni, no dobra.
Police, on your knees, hands up!
Dobra, mamy i szauty pod X-em. A to w sumie będzie nawet. Okej, gdzie jest bomba? A, na nim jest bomba. A pod F-ką możemy defuzować. Nie kładź tylko, co to zdefuzuj. No, przytrzymaj F. Gdzie jest ten kąt wycelowania? Dobra, tutaj. Okej, niby zbroiliśmy, chociaż w praktyce tak nie do końca, trudno. My idziemy dalej.
Co jeszcze? Okej, pod... Okej. Dobra, to ciekawe w sumie. A co najlepsze, nawet nie możemy normalnie pod spacją skakać, tylko właśnie jedynie na potrzeby czegoś takiego. Ale okej. Spadamy na dół. I co, wygląda chyba, że to już koniec tego tutoriala. Dobra, trochę funkcji było, większość pewnie i tak nie użyjemy. Bardziej w sumie nawet niż te wszystkie klawisze wszystkie typu, po prostu chciałem poczuć generalnie, jak wygląda tutaj sterowanie, ale dobra, wracamy do menu. No i wskoczymy do pierwszego meczu. Zbyt dużego oczekiwań nie mam. Oczywiście, jeżeli chodzi o moje umiejętności, jeżeli chodzi o samą grę, to cóż, no pewnie jedno będzie się wiązało z drugim, jeżeli chodzi o poznawanie tego, ale miejmy nadzieję, że zobaczymy to z jak najszerszej perspektywy. Dobra, wybierzmy to, gdzie nikogo póki co nie ma może. Możemy to w ogóle zmienić? Chyba nie za bardzo. A, możemy. Uzi. Nie, weźmy to, co mieliśmy chyba wcześniej. Nie będzie coś takiego. Handgun, okej. Już się i tak wystartowało. O Boże, to taka tekstura dłoni. W sumie z karabinem nie lepiej. Okej, już się zaczynają strzały. Czy, czy to piętnaście to nie jest właśnie jeszcze timer w ogóle do rozpoczęcia? No tak, okej. Tam widzimy... Zakładam, że jeżeli ich widzimy przez ścianę, to są nasi teammateci. Cóż tam jest? Coś może chyba eksplodować. O, lekkie lagi.
Hostiles are moving in.
Dobra, my zakładam, jesteśmy kumplami. Tam nie ma przejścia za bardzo, więc... No i tak chodźmy tutaj. Okej. Okej, czyli jeszcze do końca wychodzić nie możemy. Tak, trochę krążymy w kółko. Cóż tam są za strzały? Okej, zabili nam czerwonego. Dobra, może się wycofajmy. E, bandaże tutaj o żadnych nie była mowa w tutorialu. Czy, czy co ty robisz za kładzenie się?
The bomb has been defused.
A, mission... Okej, already? No cóż, that was fast.
No ale dobra, e, zakładam, że to była po prostu taka mini runda, że właśnie tutaj jest właśnie e, kilka takich pomniejszych i dopiero potem się liczy jakoś score. Mm, dobra. W sensie, że elektryczności nie było. Dobra, nie. Dla nas lepiej nie. Chcemy coś widzieć, dopiero zaczynamy. Dobra, zrespmy się gdziekolwiek. No to tak, nawet nie zdążyliśmy zginąć, nie zdążyliśmy nikogo zabić, po prostu się od tak runda skończyła. Miejmy nadzieję, że cóż,
Use the planning table to find the bomb.
teraz będzie trochę wolniej. Możemy tutaj klikać. Tutaj możemy rysować planning table. Nasi najeźdźci też to widzą.
Deploying in ten seconds.
Tutaj możemy właśnie to wyłączyć, okej. Eee.
Locate and defuse the bomb.
Dobra, czyli teraz mamy znaleźć pompę. No spoko. Dobra, trzymamy się niego. Najlepsza taktyka zawsze. Chodzić za kimś, kto, mam nadzieję, coś będzie ogarniał. Okej, tak, włączyli elektryczność? Chyba. Tak zakładam. Chyba tamto. Czy to jest nasz? Nie, okej, to jest nasz. Tam chyba w miarę czysto. Czy my... Czemu? Okej, nie wiem, na czym się zaciąłem. Na ulicy wygląda, że jest chyba czysto. No jest, że przeciwnik opuścił budynek, cokolwiek to ma znaczyć. Jakby nie wiem, zakładam, że ich rolą teraz jest pilnowanie bomby. Mhm. Gdzie on poszedł? Okej, chyba już martwy jest. Ale na ulicy dalej coś się dzieje. Nie, dobra, nie kładź się. Nie wiem, brakuje mi tutaj takiego zwykłego kucania, nie że kompletnie kładzenie się.
Jest tam ktokolwiek? Okej, zginęliśmy. No, na górze był. Dobra, czy możemy sobie pospektatować coś? Nie, okej, już się skończył mecz. Tak, tam jestem faktycznie błysk przez kile. No dobra, mm, kolejna mapa, nie mam pojęcia. Niech oni pogłosują. A więc tak, możemy już definitywnie po tych, dobra, może nie dwóch, tylko po tym teraz meczu potwierdzić, że faktycznie jest raczej wolniejsze tempo i dokładne rozglądanie to jest klucz. Mm. No dobra, zobaczymy, jak pójdzie teraz. No ludzie, chodźcie już, przestańcie zmieniać teamy, przestańcie wychodzić. O tak, to jest mamy potwierdzone sześć minut pięć rund. I to już wygląda jak faktyczne naładowanie do startu rozgrywki, a nie poszczególnych rund. No dobra. Przygotuj się do ataku, czyli zakładam, że teraz my jesteśmy tymi od bomby. Na... Mm. Dobra, chodźmy na bak. Broń niech będzie jaka już jest. A, u czerwonych jest jeden mniej. Czyli zakładam, że właśnie u nas, no cóż, trudno.
Use the planning table to find the bomb.
No, niech sobie kreślą. Okej. Okej, no tak, biegałem sobie po wszystkim. Ma sens.
Deploying in ten seconds.
Ja w sumie jestem ciekaw, czy naprawdę można tego w ogóle używać jakoś sensownie. To się jakby można, oczywiście, że można, ale jak często to jest używane faktycznie z zamysłu. No i w sumie jakby, co znaczy znajdź bombę?
Locate and defuse the bomb.
Jakby okej, można sobie zplanować jakąś drogę, gdzie idziemy, ale jeżeli już na czymś takim... Dobra, chyba się nikt tutaj z nami nie zespił. Jako już widzę niebieski, to chyba jednak nie jesteśmy właśnie... No jak dosłownie powiedział głos find the bomb. Czyli tymi dobrymi antyterrorystami. Czy ja mogę tędy przejść? Nie, okej, to ja we mnie zablokowała. Dobra. I z taktyką trzymania się w grupie lecimy jako samotny wilk, tylko po to, żeby pewnie zaraz zginąć z tego powodu.
Dobra, jest latarka, w sumie nawet nie wiem, czy chciałbym włączyć latarkę. No, otwórz te drzwi. Są chyba blisko. Okej, to już były strzały po... E, chyba była eksplozja, ale nie dostaliśmy. Jakimś cudem. I chyba jest ktoś centralnie w naszych plecach. To still nikogo tu nie widzę, więc... E, może spróbujmy jakoś spróbować obejść. Okej, ponownie wyszli i jakby co z tego? Nie, nie jestem pewien, na ile po prostu oni się biją w innym pomieszczeniu, po prostu już partikle do nas przylatują, a na ile tutaj faktycznie ktoś jest, ale chyba jednak tutaj nikogo nie ma.
Three down. One man left.
Okej, zabijają kolejnych naszych.
Upstairs.
Nie mam bladego pojęcia, gdzie jestem. <laughs> Oni się leją w jakiejś kompletnie innej części mapy. Mogłem jednak zwrócić uwagę, gdzie tamci się chcą respić.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis nerede, infoyu ver.
Kardeşim o ikinci katta yukarıda.
Dobra, można już na pewno nie próbujmy kontrolować, bo tak się chodzić w ogóle nie da, nie ma tutaj żadnego czołgania.
İlk kurma ilk defa oynuyorum. Sen de oyun çok değişik oyun.
Ne?
I tutaj chyba też za bardzo nic nie ma.
Oyun çok değişik oyun.
Evet.
Epic'te beleş oldu da geldi değil mi sen de?
Którędy ja mam pójść?
Aynen öyle.
Genel bir
Tam değişik, değişik bir oyun.
O, teraz się wracam. Znaczy, piwnica to jest dobry pomysł. Okej, no zostałem ja i jeszcze jeden gość. I w dalszym, w dalszym ciągu nie spotkałem dosłownie nikogo.
One more come.
Wywal te drzwi. Boże, otwieranie tych drzwi to jest... Nie, okej, nic tu nie ma. Okej, jeden z naszych zrage quitował. Nie dziwię się w sumie. Chyba jakieś światło się pojawiło. To nie wiem, na ile to rzetelne, na ile ponownie jakiś glitch. Teraz spróbujmy z innej strony. Chodźmy wyżej.
Mam wrażenie, że tam już byłem. No to jesteśmy sami. Nie, okej. Ktoś teraz się zarespił. Ciekawe. No tutaj przy go zabili, gdzie jest przeciwnik? Okej, that was fast. Nie zdążyłem nawet za spód pociągnąć. Okej, to była ciekawa rozgrywka. Tak, to tym razem patrzmy, gdzie się inni porespią. No, to się pokaże, czy niezbyt. Chyba nie. Dobra, ale weźmy maina, zakładam, że właśnie tam pójdzie większość, przynajmniej tak mam nadzieję.
Use the planning table to find the bomb.
Dobra, co to ma niby oznaczać?
Serdar sen takımdayım.
Ne?
Okej, to jest z poprzedniej rundy.
Tamam tamam aynı takımdayız. Değişiyor bilmiyorum ki.
Deploying in ten seconds.
Sesini anlamıyorum ki.
A, można sobie tak warstwami przesuwać.
Locate and defuse the bomb.
Jej, nie jesteśmy sami. Jest jeszcze jeden gość. O, ale jeszcze za nami ktoś jest. Spoko.
Çatıya tırmanıyorum ben.
Ben de aynı şekilde.
Tam çatıyı fethedelim öyle yaparak. Burada. Biri öldü.
Gir.
Rehinenin arkasında, rehinenin arkasında.
Birine vurdum da canım falan fazla gitmedi yani.
Oyun güzelmiş ya. Oyun hoşuma gitti.
Oyun aynı Ready or Not'ın şey mi versiyonu ya? Online versiyonu.
Ben Ready or Not oynadım da bu biraz şey değişik, daha değişik diyor Not'tan.
Yani online gibi biraz daha.
Czy jest to póki co tylko jeden z nas?
Türk var mı acaba fazla?
O kadar fazla denk gelmedim ya. İki tane falan var.
Ben valla isimden senin Türk olduğunu anladım ya.
Ne?
Arabacı E başka <laughs> yani başka bir şehirli olamazsın. Türksün yani.
Ya Türk'üm Türk'üm.
Zaten isimden belli ediyor o yüzden dedim selamünaleyküm diye.
Aha bir tane daha Türk.
Nie no, w sumie jakoś chodzi, normalnie kucając, a nie kompletnie leżąc.
Ters takımda.
Dobra, nie, ale już teraz nie chcę mi się tych opcji przeszukiwać.
Karşı takım o normalde bizim takımdaydı da karşıya geçti.
Ah be.
Dobra, lecimy za panem cztery. I tyle. Okej. O, ciekawe. Czyli możemy sobie tak casual tego w każdym miejscu używać? To co, schodzimy, że tutaj czekamy. Hm. O, widzimy wroga zaznaczonego. Ciekawe. Klatka jest chyba pusta. O! Okej, jednego killa walnęliśmy, ale później już nas dobili.
Karşıya geçiyorsunuz mu hiç?
Geçiyoruz. O ikinci rounddan sonra, dördüncü rounddan sonra geçtik.
Może i wolno, ale jakiś tam progres nadchodzi. Dobra, nie chcemy ciągle prąd. Co, chyba myślę sobie jeszcze jakąś jedną taką rundkę zagramy i będziemy kończyli. Dobra, czternaście sekund. O, zmienił nam broń. Dobra, ja nie wiem, nie wnikam.
Use the planning table to find the bomb.
Kanka ön girişe gelsene. Main'den girek, main'den.
Tamam. Tamam.
Deploying in ten seconds.
Main'den girersek şeye giremeyiz ama balkondan giremeyiz.
Çatı.
Okej, ostatni raz.
Locate and defuse the bomb.
A, teraz mamy jakąś shotguna, dobra.
Gel.
Może jednak powinienem się nieco bardziej przejmować, co nam tam bierze samo.
Buradan çatıya çık.
Tamam. Şuradan.
Nereden? Oradan çıkılıyor mu? Okey.
Aynen buradan çıkılıyor.
Ale cóż, jeżeli jakoś na blisko wejdziemy, będziemy pierwsi, no to powinno pójść nieźle. W sumie może póki co faktycznie weźmy pistolet raczej.
Gece görüş falan nasıl yapabiliyorum? Bak.
Ne?
Up, guys.
O, co tu się wydarzyło? Kolega nas tarczą zablokował.
Shield önden gitsin.
Tam pompalıyım ben. Arka bende.
Aşağı kat ineceğiz.
Bence üst kat ama. Shield, in, shield, go go. Down, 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 down. Okay, okay, go, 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 go.
Strzały.
Merdiveni tutuyorum.
Tamam, temiz temiz.
Dobra, nie, nie kładź się, misklik.
Down, down, down shield, down.
Dobra, ja sam jednak. Czy ja mogę na pistolet? Okej, pistolet. I co, jest tam ktoś? Chyba, dobra, może sobie logować jeszcze pistolet? Nie wiem, jak daleko ten ktoś jest. Zakładnik. Spróbujemy podejść blisko i mu walnąć z tego. Dobra. Czyli reload już po jednym pocisku.
Allah elimizden de hiçbir alt gelmiyor.
Ciekawe. Dobra, nie taki był plan. Ale okej, teraz sobie wróćmy do menu, zróbmy tam podsumowanie. O dobra, a więc e, nikogo pewnie nie zaskoczy, jeżeli po tym wszystkim, co widzieliście, powiem, że ja zazwyczaj we strzelanki nie gram, mówiąc o, tym bardziej nie mówiąc o multi jeszcze takich taktycznych, powolnych. A więc tak, był to z pewnością pokaz z pewnością nie najlepszych umiejętności, jednak co nie jest najważniejsze. Mam nadzieję, że pomimo tego i tak można o samej już grze, nawet jakby już zakładając perspektywę kogoś bardziej doświadczonego, kilka wniosków wyciągnąć. Więc może i nie grywam w takie gierki, ale naprawdę właśnie takie śliskie, powolne, mm, drewniane to w tym przypadku nie jest dobre słowo, no ale takie właśnie nie najlepsze sterowanie to jest mój chyba w sumie jedyny zarzut wobec tej gry. No może poza, poza jeszcze jakimiś nie najlepszymi teksturami, no ale to już kwestia gustu, powiedzmy. Jeżeli chodzi natomiast o całą resztę, cóż, z perspektywy osoby w tym gatunku niedoświadczonej, bazując jedynie na tych kilku grach, które widziałem, mogę powiedzieć, że chyba jest ok. Cóż, balans w kilku miejscach wydawał mi się pod dużym znakiem zapytania, ale pod tym kątem wypowiadać się nie będę. Jeżeli chodzi natomiast o całą resztę, cóż, wydaje mi się, że wszystkie elementy, jakie być powinny, to się chyba jakoś znalazły.
A więc w sumie bez takiego jasnego zdania w tej kwestii już was pozostawię. Jeżeli ktoś ma w takich grach większe kompetencje, jest chętny, to można sobie je za darmo na Epiku przetestować. Ja już natomiast dziękuję za uwagę i nara.